Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Święta Maryjo, módl się za nami. Święta Boża Rodzicielko, módl się za nami. Święta Panno nad Pannami, módl się za nami. Święci Michale, Gabrielu i Rafale, módlcie się za nami. Wszyscy święci aniołowie, módlcie się za nami. Święty Abrahamie, módl się za nami. Święty Mojżeszu, módl się za nami. Święty Eliaszu, módl się za nami. Święty Janie Chrzcicielu, módl się za nami. Święty Józefie, módl się za nami. Wszyscy święci patriarchowie i prorocy, módlcie się za nami. Święci Piotrze i Pawle, módlcie się za nami. Święty Andrzeju, módl się za nami. Święci Janie i Jakubie, módlcie się za nami. Święty Tomaszu, módl się za nami. Święty Mateuszu, módl się za nami. Wszyscy święci apostołowie, módlcie się za nami. Święty Łukaszu, módl się za nami. Święty Marku, módl się za nami. Święty Barnabo, módl się za nami. Święta Mario Magdaleno, módl się za nami. Wszyscy święci i uczniowie Pańscy, módlcie się za nami.
Święty Szczepanie, módl się za nami. Święty Ignacy Antiocheński, módl się za nami. Święty Polikarpie, módl się za nami. Święty Justynie, módl się za nami. Święty Wawrzyńcze, módl się za nami. Święty Cyprianie, módl się za nami. Święty Bonifacy, módl się za nami. Święty Wojciechu, módl się za nami. Święty Stanisławie, módl się za nami. Święty Tomaszu Becket, módl się za nami. Święci Janie i Tomaszu z Anglii, módlcie się za nami. Święty Pawle z Japonii, módl się za nami. Święci Izaaku i Janie z Ameryki, módlcie się za nami. Święty Piotrze z Polinezji, módl się za nami. Święty Karolu z Ugandy, módl się za nami. Święte Perpetuo i Felicyto, módlcie się za nami. Święta Agnieszko, módl się za nami. Święta Mario Goretti, módl się za nami. Wszyscy święci męczennicy, módlcie się za nami. Święty Leonie i Grzegorzu, módlcie się za nami. Święty Ambroży, módl się za nami. Święty Hieronimie, módl się za nami. Święty Augustynie, módl się za nami. Święty Atanazy, módl się za nami. Święci Bazyli i Grzegorzu z Nazjanzu, módlcie się za nami. Święty Janie Chryzostomie, módl się za nami. Święty Marcinie, módl się za nami. Święty Patryku, módl się za nami. Święci Cyrylu i Metody, módlcie się za nami. Święty Karolu Boromeuszu, módl się za nami. Święty Franciszku Salezy, módl się za nami. Święty Piusie X, módl się za nami.
Święty Antoni, módl się za nami. Święty Benedykcie, módl się za nami. Święty Bernardzie, módl się za nami. Święci Franciszku i Dominiku, módlcie się za nami. Święty Tomaszu z Akwinu, módl się za nami. Święty Ignacy z Loyoli, módl się za nami. Święty Franciszku Ksawery, módl się za nami. Święty Stanisławie Kostko, módl się za nami. Święty Janie Mario Vianneyu, módl się za nami. Święty Janie Bosko, módl się za nami. Święta Katarzyno Sienieńska, módl się za nami. Święta Tereso od Jezusa, módl się za nami. Święta Różo z Limy, módl się za nami. Święty Ludwiku, módl się za nami. Święty Kazimierzu, módl się za nami. Święta Moniko, módl się za nami. Święta Jadwigo, módl się za nami. Święta Elżbieto Węgierska, módl się za nami. Wszyscy święci i święte Boże, módlcie się za nami. Bądź nam miłościw, wybaw nas, Panie. Od zła wszelkiego, wybaw nas, Panie. Od każdego grzechu, wybaw nas, Panie. Od zasadzek szatana, wybaw nas, Panie. Od gniewu, nienawiści i wszelkiej złej woli, wybaw nas, Panie. Od śmierci wiecznej, wybaw nas, Panie. Przez Twoje wcielenie, wybaw nas, Panie. Przez Twoje narodzenie, wybaw nas, Panie. Przez Twój chrzest i post święty, wybaw nas, Panie. Przez Twój krzyż i mękę, wybaw nas, Panie.
Przez Twoją śmierć i złożenie do grobu, wybaw nas, Panie. Przez Twoje święte zmartwychwstanie, wybaw nas, Panie. Przez Twoje cudowne wniebowstąpienie, wybaw nas, Panie. Przez zesłanie Ducha Świętego, wybaw nas, Panie. Przez Twoje przyjście w chwale, wybaw nas, Panie. Prosimy Cię, abyś nam okazał miłosierdzie. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś dał nam pragnienie nieba. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś uchronił nas, braci, krewnych i dobrodziejów od wiekuistego potępienia. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś zachował świat od chorób, głodu i wojny. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś dał wszystkim narodom pokój i prawdziwą zgodę. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś strzegł Kościoła Świętego i nim kierował. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś zachował Ojca Świętego i całe duchowieństwo w prawdziwej pobożności. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś zjednoczył wszystkich wierzących w Chrystusa. Wysłuchaj nas, Panie. Prosimy Cię, abyś wszystkich ludzi doprowadził do światła Ewangelii. Wysłuchaj nas, Panie. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, zmiłuj się nad nami. Boże, ucieczko nasza i mocy, Ty jesteś źródłem pobożności.
wysłuchaj pokorne modlitwy swojego Kościoła i spraw, abyśmy otrzymali wszystko, o co Cię z ufnością prosimy. Przez Chrystusa, Pana naszego. Amen. Dziękujemy za wspólną modlitwę. Zachęcamy do zasubskrybowania naszego kanału, pozostawienia intencji modlitewnych w komentarzach oraz modlitwy pozostałymi modlitwami oraz litaniami zamieszczonymi na naszym kanale. Bóg zapłać.